Pięć dni trwało zmaganie z tym placem, aby doprowadzić go do takiego stanu, jakim jest teraz. A jeżeli ciekawi Cię, jak to wszystko wyglądało, zapraszam do oglądania.
To ja robię ostatnie szlify. Teraz wygładzenie na małej prędkości. Tutaj widzicie za mną, żeby przerównać teren. Zaraz jak skończę, będę to ubijał. No i niedługo zobaczycie, co tutaj będzie.
No i był taki ambitny plan, żeby to zaciągnąć taką kratownicą, wyrównać. No ale niestety się narobiło jeszcze gorzej, więc trzeba zapiąć agregat i jeszcze raz to zrobić. I tutaj, gdzie nie było jeżdżone traktorem i tą kratownicą, wyszło dobrze, a niestety na tym drugim kawałku no muszę poprawić to wszystko. Powiem wam, że chyba lepiej było tego nie ruszać, bo to mi się nie rozbija tak jak powinno. Najlepiej by to było broną aktywną przejechać, no ale niestety nie mam. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Zapytacie, dlaczego to poprawiam? No już wam tłumaczę. Tutaj będą stały doniczki, bo tu mam w planie zrobić kontenerownię, czyli uprawę zewnętrzną bylin. No i to podłoże musi być przygotowane w miarę, yy, w miarę równo. A przez to, że tu było jeżdżone tą kratownicą, którą wcześniej widzieliście, no to wyszło no niezbyt dobrze. Już wam pokazuję dokładnie. Spójrzcie, zostało masę takich śladów po kole. Nie wiem, co będzie dokładnie widać, ale pozostawiło to, ale po pierwszym wałowaniu, ubijaniu pozostawiło to bardzo dużo takich rowków yy, oraz takich śladów po kołach. O, tak jak tu widać, jaki jest rowek oraz te ślady po kole. O. Tutaj tak samo. Dlaczego to jest takie ważne? To jest ważne dlatego, ponieważ na to podłoże, które tu muszę poprawić, będziemy rozkładać tą matę szkółkarską, tą czarną. I na tym każde, niedos-, każda niedoskonałość podłoża, czyli każda krzywizna przy wykładaniu roślin ona nam się pokaże. No, doniczka nie będzie stała równo podłożem na ziemi, no a przez to będzie miała gorszy kontakt z podłożem, no i nie będzie mogła się do tej maty korzeniami złapać, no i raz, że się stabilizować, żeby wiatr nie przewracał, a dwa, będzie też utrudnione pobieranie wilgoci z podłoża. No a na tym nam zależy, żeby, te, żeby ten podciąg wody był jak najbardziej skuteczny, żeby nie trzeba było non-stop podlewać, a przez to te rośliny miały jak najlepszą jakość. Początkowo zaczynałem to robić zwykłą zagęszczarką, a to była udręka, mówię wam, udręka. Ona robiła metr, nie wiem, na minutę. I na szczęście znajomy mnie poratował takim sprzętem, jak tam stoi, walcem wibracyjnym. I to już znacznie robotę przyspieszyło. Powiem tak, że wyszło całkiem przyjemnie. Nawet nie spodziewałem się, że po tym przejeździe to się tak fajnie zagęści. Niestety grunt jest mokry, znaczy jest wilgotny, a niestety specyfika tego gruntu jest taka, że jak on jest wilgny, tak jak tu widać, dosyć mocno, bo cały weekend padało, nie można na nim zbyt intensywnie pracować, ponieważ on się zaraz zrobi plastyczny, bo to jest gliniasty i nam się zrobi zaraz takie ciasto, tak zwana poduszka, i ta ziemia zamiast się zagęścić, ona będzie po prostu pracowała, tak falowała pod, pod ciężarem, czy to właśnie zagęszczarki, czy ech, przejazdów. Pogoda jest pochmurna, zapowiadają deszcze, więc trzeba będzie to przejeżdżać kawałek po kawałku, robić na bieżąco, niż przejechać sobie to całe. Będzie troszkę więcej pracy, ale myślę, że efekt będzie taki, jaki oczekuję. O, to jest tak zwana poduszka, ona się już tu wytwarza. Widzicie? Ten grunt, on się ugina. Takie ciasto się zrobiło. I właśnie ono się nie zagęści już, tylko będzie pływało. Dlatego muszę przejeżdżać tutaj kawałek po kawałku, ponieważ niebo jest zachmurane, zapowiadają deszcze, a nie chcę, żeby mi nabiło jeszcze więcej wody. Fakt. Lepiej by było, gdyby to było ruszone i wiatr owiał, troszkę by przeschło, ale jeżeli napada w to, no to ja przez kilka dni tego nie zrobię. A zależy mi na czasie, żeby to jak najszybciej uwałować, przykryć tkaniną i móc już tu sadzić rośliny. Więc ja zabieram się dalej do pracy, no i efekty zobaczymy później.
Mam nadzieję, że ta ściana deszczu nie przyjdzie tutaj do nas, bo już mam tu urobiony następny kawałek i nie chciałbym tego poprawiać. Dzisiaj jest drugi dzień zmagań z ubijaniem tego placu. Wczoraj udało się zrobić ponad połowę, bo niestety tak dowaliło deszczem, że ten wał się lepił, no i to jest do poprawy część wczorajszej roboty, bo efekt jest no taki jak tutaj widać, oblepiało się i to jest wszystko do poprawy. Ja już od rana próbuję tu agregatem ten teren osuszyć. Co chwilę tutaj przejeżdżam, żeby tą wilgoć odparować z tej ziemi. No ale miejscami, tak jak tu widzicie, no to jest plastelina. No i zobaczymy. Raczej na ten tu kawałek nie mam optymistycznego nastawienia, no ale będę to próbował ruszyć. Co chwilę przejeżdżać, bo ponieważ yy, tutaj dalej, gdzie jest bardziej równo, no ta wilgoć już mi odparowywuje. Ale mam też alternatywę. Zacznę od tamtej strony, a ten kawałek najwyżej zrobię na samym końcu i mam nadzieję, że to słońce, które w końcu się pojawiło, oraz lekki wiaterek mi to wszystko pomoże i uda się dzisiaj to zamknąć, skończyć i przejść do dalszej części pracy, czyli wyłożyć to tkaniną i w końcu zacząć sadzić, żeby to już rosło i kolejny problem, żeby był z głowy.
Powiem wam, że to jest chyba jakieś fatum. Co przeschnie, ruszę agregatem, to znowu napierdziela deszcz. I tak w koło dzisiaj cały dzień. Co zrobię kawałek, co kawałek przeschnie, ruszę agregatem, żeby wymieszać. I znowu deszcz. Patrzcie zresztą.
Witam Cię w kolejnym dniu, czyli już piątym zmagań z tym terenem. Dzisiaj niestety prace zawieszone ze względu na deszcz, który wszystko psuje. To jest chyba jakieś fatum, bo codziennie jest opad deszczu mniejszy bądź większy.
Wczoraj nie, nic nie nagrywałem, ponieważ chciałem to jak najszybciej skończyć wałować, bo akurat była ładna pogoda. Było takie okienko, że było dużo słońca, lekki wiaterek i mi to obsuchało. Niestety nie udało się w stu procentach tego zrobić. Zostało no tak pięć procent, może dziesięć procent, którego już nie uda się ruszyć, bo dolało, mimo tego, że z górki cały czas jest to mokre. Tu został taki kawałek. Ja to wczoraj cały dzień próbowałem ruszać. Co obeschło ruszałem, no ale niestety zrobiła się tutaj taka gąbka, że to jest plastelina. No i to będzie musiało sobie zaczekać. Zaraz tu wam pokażę, jak robiłem na takim mokrym. Tu robiłem na tym mokrym właśnie, na takim wilgotnym. I wyszło jak wyszło. Trzeba będzie to po prostu jeszcze raz ruszyć. No i poprawić, więc ten kawałek raczej zostanie nieużyty. Dojadę, dojedziemy tutaj tkaniną, ta tkanina tutaj zostanie, żeby był zapas na to, żeby to zrobić tak jak powinno i zawałować, dopiero wtedy przykryć. Ale placu jest, żeby móc już sadzić rośliny. Mi zostało jeszcze tylko dokończyć koszenie miedzy, powycinać te badyle, żeby wyłożyć tkaniną, żeby chwast nie rósł na miedzy. No i trzeba będzie już powoli zacząć sadzić. No dzisiaj tu nic nie porobię, bo pada, ani trawy nie, ani nie wykoszę tych miedzy, ani tkaniny rozkładać, bo to tylko człowiek umarznie, a w deszczu robota to jest nie robota. No i tu będzie tak jeszcze pół dnia przygotowań, po, pojeździć, powyzbierać gdzieś takie patyki, które agregat wyciągnął z poprzednich upraw, co tu były. No i będzie można powoli już myśleć o sadzeniu, może koło poniedziałku, wtorku. Ja dzisiaj chyba sobie policzę i zamówię doniczki, żeby już mieć wszystko gotowe. No i widzimy się, mam nadzieję, że już w kolejnym odcinku. Więc jeżeli to Cię ciekawi, zostań ze mną i obserwuj rozwój tego kanału oraz tego projektu. Zapraszam.